Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, wciąż w drodze zostało jeszcze troszkę kilometrów do tego, by dojechać do Rzymu. Kochani moi, jestem tutaj blisko Wenecji. Zobaczcie, również we Włoszech śnieg. Miałem po drodze i śnieżycę, padał deszcz w Alpach. Jest temperatura -1 stopień. Kochani moi, cieszę się bardzo, że już dotąd dojechałem szczęśliwie. Bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję i wciąż proszę za modlitwę, bo naprawdę sam nie wiem, skąd ta siła, ale my wiemy, że to siła, którą daje Pan Jezus, aby tę misję właśnie nieustannie wypełniać, aby iść z tym Jego słowem, przesłaniem, bo naprawdę, kiedy wczoraj dosyć późno wyruszyłem z terytorium Polski z różnych motywów i dojechałem na północ Włoch do miasta Udine, była już godzina 2 w nocy, ale moi drodzy, nawet nie miałem tej ochoty na sen, jak nieraz, bo wiedziałem, że tam gdzieś za mną wielu z Was modli się i prosi, bym szczęśliwie dotarł na miejsce. Naprawdę ja to czuję. Bardzo Wam dziękuję. Wspominam jeszcze to nasze ostatnie na terenie Polski spotkanie w Dzierzkowicach. Pozdrawiam wszystkich w tamtejszej parafii koło Kraśnika, księdza proboszcza Grzegorza, również i księdza wikariusza, wszystkich, no i Was, którzy uczestniczyliście w tej modlitwie. Kochani moi, dzisiaj w szczególny sposób pragniemy modlić się za Ojca Świętego, który po południu zostanie powitany właśnie tam w Panamie po przylocie na Światowe Spotkanie Dni Młodzieży. W tej chwili Ojciec Święty jest w podróży. Moi drodzy, to niesamowite, kiedy mogliśmy już wczoraj śledzić, zobaczyć, jak wielu młodych ludzi zebrało się w Panamie. No i zawsze, kiedy są spotkania młodych, przypominamy sobie naszego ukochanego świętego Jana Pawła II. Przecież uczestniczyłem razem z nim w wielu, wielu spotkaniach, w wielu pielgrzymkach. Wciąż muszę wspomnieć te nasze pielgrzymki, bo uczestnicząc to inaczej, ale kiedy siedzisz w samolocie, gdy na ten pokład samolotu przychodzi Ojciec Święty, gdy razem z nim przemierzasz tyle tysięcy kilometrów, a później ten moment powitania, znam te wszystkie no, całą tę ceremonię, wiem, jak to wszystko przeżywa się tam od, można powiedzieć, od kuchni, od wewnątrz, jakie to jest niesamowite i co zawsze odczuwałem w moim sercu, kiedy na przykład siedząc w samolocie z Ojcem Świętym, kiedy przychodził na pokład, witał się z nami, a później mogliśmy obserwować go gdzieś tam w przodzie siedzącego, modlącego się. Naprawdę to były niesamowite przeżycia, spotkania i to wspomnienie przede wszystkim spotkania z młodymi, no nieustannie, no, kiedy słyszę spotkanie z młodymi, ja wciąż przypominam sobie to największe spotkanie młodych, można by powiedzieć, w Rzymie, dokładnie prawie 19 lat temu, można powiedzieć, bo w 2000 roku tylu młodych ludzi przybyło do Rzymu i wtedy, kiedy święty Jan Paweł II pytał młodych, a voi chi siete venuti a cercare? Kogo szukacie? Dlaczego tu przybyliście? Kogo poszukujecie? Jezusa zapytał, Gesù. I właśnie w tej odpowiedzi brzmiało to: Jezusa szukamy. I widzicie, to jest takie przesłanie na dzień dzisiejszy. Mamy szukać Chrystusa w naszym życiu, w codzienności. Mamy szukać tam również, gdzie jest to cierpienie, bo Pan Jezus jest bardzo blisko, jeszcze bliżej koło człowieka, który cierpi, który przeżywa w tej chwili jakąś wewnętrzną tragedię. I dlatego myślę o was, kiedy tak jadę samochodem, mam tutaj dwa telefony. Jeden podłączony właśnie, gdzie mogę usłyszeć na głos tutaj w samochodzie, a drugi mam tutaj, słuchajcie, słuchawkę telefoniczną i co chwilę już wkładam w ucho i słucham i błogosławię, bo ktoś tam telefonuje i mówi, potrzebuję tego błogosławieństwa, bo ktoś zachorował, dlatego módlmy się. Cały czas proszę za Janusza z Koniakowa, który czeka na wyniki podejrzenia białaczki. Módlmy się nieustannie również za Jana, który choruje od dłuższego czasu na zapalenie płuc. Módlmy się w intencji właśnie Giacinty. Jadąc, telefonowali do mnie tutaj z domu modlitwy świętego Charbela z Mediolanu, bo zmarła mama Francesco Giacinta wczoraj w nocy koło 21. Dzisiaj rano otrzymuję wiele, wiele próśb takich. Naprawdę czasem ktoś telefonuje, by tylko prosić: Padre Jarek, proszę Cię o błogosławieństwo. I to błogosławieństwo niech spocznie na Was dzisiaj, na ten dzień. Dzisiaj za kilka może godzin już będę w Rzymie, jeśli Bóg pozwoli, jeśli warunki nie pogorszą się tutaj, ale Dziękuję Panu Bogu za ten czas w Polsce, za czas modlitwy, spotkań, za to, że mogliśmy przygotować się wspólnie do Świąt Bożego Narodzenia, kiedy dokładnie miesiąc temu, 23, sprawowałem też mszę świętą w kościele świętego Franciszka w Łodzi, kiedy to było właśnie w przeddzień śmierci, 120. rocznicy śmierci świętego ojca Charbela. Więc nieustannie prosimy przez jego wstawiennictwo. Później oczywiście nasza modlitwa wspólna w Kalwarii Zebrzydowskiej, wspólny Sylwester. Myślę, że nie żałujecie, kończąc ten rok modlitwą, ale i też wspólną zabawą i zaczynając ten rok. No a później również i modlitwa. Dziękuję Panu Bogu, że mogłem też troszkę zadbać o swoje zdrowie, dlatego by mieć siłę dalej, by właśnie głosić Ewangelię. Dzisiaj w Rzymie, jutro już muszę pojechać do Neapolu, bo tam o godzinie 18:30 będę przewodniczył mszy świętej za Antonio Varzano. Tam ponad 20 lat temu będąc, mieszkałem u rodziny, ja do niego mówiłem tato. No jeszcze kilka tygodni temu na naszym portalu rozmawialiśmy, no był już właśnie bardzo cierpiący, chorował, miał chorobę nowotworową, no i w pewnym momencie najpierw mu właśnie stracił nogę, cierpiał bardzo, no ale pamiętam te jego słowa mojego taty neapolitańskiego, jak mówił do mnie Gennaro, bo tak mnie nazywali w Neapolu, Gennaro, jak ja tu żyję, nawet gdyby mnie nie było na świecie, tu masz też swój dom. To było niesamowite słowa i przytulałem go do serca. Jutro, miesiąc po śmierci, odprawię w jego intencji Eucharystię i proszę was też o modlitwę za niego. Następnie pojutrze, no, comiesięczne już spotkanie, tym razem, jak wiecie, i zawsze tam jest również w Gragnano, koło Pompei, parafii świętego pod wezwaniem Bożego Ciała, no a w kościele właśnie pod wezwaniem świętego Marka, tam gdzie jest figura naszego ukochanego świętego ojca Charbela, ta figura, która, przypominam, kiedyś powróci na ziemię polską, tak omodlona, ale nim powróci, to jeszcze przemierzy kilka krajów w Europie. I dlatego Powierzam was wszystkich. Naprawdę dzisiaj niech te słowa rozbrzmiewają nam, kiedy zobaczymy radość młodych, witających Ojca Świętego. Widzimy w Panamie, jest również metropolita krakowski, arcybiskup Marek Jędraszewski, jest prymas Polski, są biskupi też z innych diecezji, więc dlatego polecamy również biskupów, kapłanów, no i młodych. No a teraz przyjmijcie za kierownicy błogosławieństwo, błogosławieństwo na ten dzień, no i to, co Pan Jezus chciałby nam powiedzieć każdego ranka i dzisiaj, to ja wiem, co mi mówi. Zawsze nucę sobie tą pieśń, piosenkę religijną. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Pamiętaj o tym. Pan Jezus te słowa do nas mówi. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Przyjmijcie więc na ten dzień błogosławieństwo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. I błogosławi wszystkich w tych samochodach, wszystkich, którzy podążają w stronę Rzymu, z Rzymu, chociaż mówi się, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, ale nie wszystkich. Dlatego na te wasze drogi, gdziekolwiek jesteście, cokolwiek dzisiaj robicie, niech Bóg wam błogosławi. No i przede wszystkim by to był szczęśliwy dzień w zdrowiu, by Pan Jezus was wysłuchał i o to się też modlę. No i błogosławimy też wszystkim, którzy cierpią, ale też i tym, którzy nas nie rozumieją, którzy czasem z różnych pobudek, z różnych powodów, no, próbują nas deprecjonować, gdzieś niszczyć słowem, obmową, w swojej właśnie takiej, no, zatwardziałości w sercu, by nie umieć przebaczyć. Błogosławimy im również. Szczęść Boże.